No hej. No hej. Co tu się stało dzisiaj w nocy? Tak, biało mamy. Jasną melodię. Tak, mamy biało. Tak, mamy biało, tak? Nie? Chodź. No. Co tam? Co tam? <clears throat> Chodź, mamy. Co? Co? Muszę wam powiedzieć, że od razu, od razu przyjemniej się chodzi po dworze, jak jest tak biało. Jeszcze trochę pada, no ale kurde, ten zimowy klimat nadaje takiego uroku. Taki nasz w sumie pierwszy, pierwszy śnieg w tym roku, bo <clears throat> w poniedziałek już niby trochę tam spadło, ale to tam taki bardziej, że tak powiem, no coś w tym stylu jak tutaj, nie? Takiej parę, parę śnieżynek, żeby troszkę, troszkę gdzieś tam biało było i to w sumie tyle, ale już, już zaczyna wszystko topnieć, jest temperatura na plusie, więc za szybko się śniegiem nie nacieszymy, ale, ale póki, póki co, to chociaż trochę się oko i serce uraduje. Także tuptamy sobie teraz z Lucem na spacer. Później Reja i Michael, albo osobno Michael i później Reja, zobaczymy. <clears throat> Trochę ślizgo tu jest, a ja jeszcze w tych moich traperkach. Więc jakbym zaliczyła dzisiaj glebę, to się nie zdziwię. Wyjechane przez te opony to... <clears throat> O, to proszę bardzo, jak leci z drzew.
A tutaj jak widać, to już tego śniegu właśnie coraz mniej. Tutaj też podejrzewam, że aż tak nie padało, <clears throat> bo tu jednak gdzieś tam te drzewa, więc mogło być osłonięte to miejsce, no ale tutaj jest po prostu no przepięknie, przepięknie to wygląda. Także chociaż jeden dzień podejrzewam takiej, powiedzmy, prawdziwej zimy będziemy mieć. Nie wiadomo, czy jeszcze nam się poszczęści w tym roku, bo u nas ze śniegiem to jest różnie. Także doceniamy to, co mamy. Dzisiaj choć ten jeden dzień. I co? O, gdzieś tu jakaś znowu. O, proszę bardzo, już leci z drzew. Dopiero co byliśmy na grzybobraniu, a teraz mam śniegu normalnie po kostki w tym miejscu. I tu łapucha Luca. Moje buciory. Tu sobie idzie, idzie sobie diabełek. Kurczę, ja na niego, jak patrzę w śniegu, on mi się tak odbija. Patrzę tutaj sobie dookoła. Jest tak pięknie i trochę, wiecie, ten śnieg no daje po oczach i tak idzie taki lód. Tak jak mu robię zdjęcia w śniegu, to nigdy nie wiem, dopóki nie <laughs> wejdę do domu, czy te zdjęcia mają ostrość, czy, czy jest wszystko w porządku, czy w ogóle się nadają gdziekolwiek. Więc robienie zdjęć Lucowi w śniegu to są zdjęcia typowo, typowo na czuja, nie? Im to teraz tylko te sanki podczepić i, i można na kulig jechać. Gdzie one są podekscytowane. A Raja jak tupta. Tuf, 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 tuf. Tuf, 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 tuf.
Michael!